Cześć siemeczko, ziomeczki, z tej strony Robocop i w dzisiejszym odcineczku zagramy standardowo parę rundek. Jeszcze chciałbym was zachęcić do subskrypcji i lajkowania mojego kanału. Generalnie już nagrywam ten film <laughs> trzeci raz, więc zostawcie łapkę w górę na pocieszenie, bo nagrywałem już z tym Bigmasterem, nagrywałem jeszcze odcinek z Leonem, ale po prostu coś mi się zwaliło z głosem i nic nie było w ogóle słychać. W ogóle nie było słychać to, co ja mówię, ale już teraz to sprawdziłem i to normalnie działa. Więc myślę, że bez zbędnego przedłużania ruszamy na solówki. A jeszcze pokażę wam tylko klan, klub znaczy. Coś się kurde dzieje z internetem moim. Patrzę. Dobra, nieważne. Ho. Widzicie? W ogóle... Dobra. Słuchajcie, ja zrobię malutkie cięcie, dopóki właśnie naprawię internetu. Dobra, do zobaczenia. Dobra, już wróciłem. Myślę, że internet... Tak, już internet działa normalnie, sprawnie. Bo mówię, jak właśnie jakieś problemy z internetem zaczęły się dziać. Nie tylko u mnie, ale też i właśnie na komputerze moim. Też z internetem zaczęły się dziać jakieś tam problemy. Odświeżyłem po prostu router. To znaczy wyłączyłem i włączyłem go. No i to po prostu zadziałało. Już tak robię od dłuższego czasu. To jest bardzo dobry sposób, żeby właśnie sobie naprawić. Znaczy, żeby po prostu internet wam znowu działał. Tutaj nie ma co do niej zaczynać. Dostał przynajmniej tą jedną. Trochę podwyższy nam to po prostu ten pasek do ulta. Dobra, ta szelka. No, ona ma przypał. Dobra. Nie, z nim nie ma na razie co zadzierać. Dopóki się nie uleczę przynajmniej. Dobra, dostał już raz. O, zaraz go zaatakuje niedźwiedź ten. Nity.
Dobra, ona też tam raz dostała. Ja przynajmniej będę chodził po prostu, żeby zająć... Aha. Nawet Colt w krzaku siedzi. Dobra, on nic nie miał do gadania. Co ja tam chciałem powiedzieć? A, po prostu na razie chwilę tutaj postaram się w takie właśnie bójki nie wchodzić. Ze względu na to, że chciałbym po prostu zająć drugie miejsce. Aha, jakim cudem tego Poco nie walnęła bomba? Koniec, nie? Kurde, ja już wiem, dlaczego nie walnęła. Bo ja właśnie w ostatnim momencie rzuciłem drugie bomby, co nie? No, jak mówię, tam się zwalił mi głos i była jeszcze za głośna gra do tego. Po prostu nie było mnie w ogóle słychać. W ogóle nie było mnie słychać. Generalnie, a jeszcze zapomniałem. Ten moment w filmiku, albo nie, powiem wam właśnie na koniec. Bo kurde, jakby ktoś na przykład niechcący przewinął film, no najgorzej 10. miejsce, to by właśnie nie zobaczył tego momentu i by potem wypisywał ciągle do mnie. Na koniec filmu wam powiem. Zagram sobie po prostu Dynamike'iem. Generalnie właśnie chciałbym zobaczyć, czy działają te cięcia, co ja zrobiłem. Właśnie chcę zobaczyć, czy to zadziała. Po prostu stopuję, to się recording nazywa. Ja po prostu to zatrzymam filmik, tak? Zobaczę, czy to zadziała. Nie wiem, jeszcze nigdy tego nie... Po prostu robiłem, ale nie próbowałem tego w filmie, co nie? Żadnego cięcia, bo po prostu mi cięcie nie było żadne potrzebne. O, teraz temu Frankowi trochę się dostanie. Dobra, leży. Normalnie. Wiem, że tam gdzieś Spike siedział. Tu siedzi w ogóle Leon jakiś, który powinien zginąć. Ja nie lubię Leona. Nigdy go nie polubię. To jest dla mnie najgorsza. Znaczy, najgorsza w tym sensie, że ja jej po prostu nie znoszę tego Leona, no nie? Jakim cudem go tu nie ma? No właśnie, nie wiem, co on się, kurde, niewidzialny się zrobił, czy co? Odejdź stąd, ból. Dobra. Ja się trochę podleczę. Jak mi dadzą, to się podleczę. Dobra, on zginie, nie? Dobra, łatwy kill. Generalnie nabiłem sobie jeszcze na nim ulta.
Co ja zrobiłem teraz? Kurde, nie pytajcie. Nie pytajcie mnie. To było niechcący 100% fail. Co nie? A, dobra, bo oni się steamowali, chłopaki. A, gość nie wiedział, co po prostu chce ze sobą zrobić. Wpadaj tam do strefy, kurde, teraz Leon go porobi. Essa. Dobra. Trzecie miejsce. Nie jest głupie. Ja sobie zagram Tarą, bo ją bardzo lubię. Bardzo płynnie i komfortowo mi się nią gra. Ani razu na nią nie narzekałem, że coś mi po prostu... Ale co tu narzekać, jak po prostu tobie może nie wyjść, tak? To ty grasz tą postacią. Tutaj gra tobie jedynie może pomóc lub przeszkodzić na trybie tym, co są te takie grzybki, które leczą, bądź na tym z tymi takimi soczkami, co cię powiększają i tam dostajesz takiego bardzo dużego boosta. WP Mizony. Można i tak się nazwać, nie? Dobra. Tamten nie wiem w ogóle czemu ze mną chce się bić. Dostał takie bomby, znaczy bomby. Z daleka przynajmniej coś tam dostał, co nie? No nie gadajcie, naprawdę, no. Z dwóch stron. Nie cierpię tego. Dobra, słuchajcie. Nagrywam ten filmik już właśnie trzeci raz. Już mi się po prostu nie chce. Najzwyczajniej w świecie. A, i jeszcze miałem wam przypomnieć. Słuchajcie mnie teraz. Ja jeszcze napiszę to w opisie filmu, ale wpisy do turnieju już są zakończone. Po prostu już jest 10 osób na turnieju, więc już nie będzie może się wpisywać. Ale jest jeden warunek. Kto chce liczyć, kto chce liczyć na to, że jeszcze zagra w tym turnieju. Ja właśnie mówię, nagram ten odcinek, jak ten turniej będzie wyglądał, kiedy dokładnie on się odbędzie. W piątek bądź w sobotę. Właśnie nagram taki film z zasadami o tym właśnie turnieju. No i generalnie kiedy ustalę tam godzinę, ale jak mówiłem, to najprawdopodobniej będzie niedziela o 13:00, rozpocznę turniej. Będę nagrywał wtedy też film, będę komentował grę różnych właśnie tych graczy. Ja się postaram właśnie tam na początek zginąć i po prostu będę to komentował. Myślę, że tak najlepiej by było to zrobić.
No i co ja miałem powiedzieć? Gracze, którzy się nie zdążyli po prostu wpisać na ten turniej, po prostu nie napisali, że biorą udział. Już mam pełną właśnie kadrę w tym turnieju. I tak, jeżeli chcielibyście właśnie zagrać, bo jest jeszcze taka szansa, jeżeli nie byłoby jakiejś po prostu osoby, która miała, po prostu została wpisana na ten turniej, poczekam zawsze tam, nie wiem, z 10-15 minut, zagram tam 2-3 rundki rozgrzewkowe zagramy. Przynajmniej tak mi na razie się myśli, ale myślę po prostu tak, ale to i tak wszystko będzie w tym odcinku, który właśnie mówię, nagram w piątek albo w sobotę. Ale jeszcze od razu mówię, nie obiecuję, że ten film w piątek albo w sobotę będzie i w ogóle ten turniej odbędzie się w tą niedzielę, bo może mi po prostu coś wypaść. No, dobra. Po prostu już wracam do tego tematu, bo kurde, gadam, gadam o tym i o tym i o tym, ciągle zbaczam z tego tematu. Generalnie, te osoby, które po prostu się nie załapały na turniej i osoba, która była wpisana, po prostu jej nie będzie, to wtedy zastępuje, załóżmy, może to być na przykład, nie wiem, załóżmy, kto nie bierze udziału w turnieju, załóżmy ten, no, Oskar załóżmy, to wtedy bym dodał byle jakiego znajomego, albo po prostu byś wbił do mnie do tej właśnie poczekalni, wiecie o co chodzi, po prostu do tej o. Bo ja będę właśnie tutaj dodawał te osoby. Kurde, telefon mi spadł. Będę tutaj dodawał te osoby i... O kurde. O w to miejsce i po prostu jeżeli będzie puste miejsce, to nie będę... Jeżeli tamtej osoby nie będzie, to po prostu nie będę ciebie wyrzucał z ekipy. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. W sumie tak się nagadałem, że można było tego nie zrozumieć. Więc od razu mówię, że napiszę wszystko w opisie. Więc ja myślę, że mogę już się z wami pożegnać. Trzymajcie się, cześć. Zostawcie subika, łapeczkę pod tym filmem. Dołączajcie do klubu, bo mówię, codziennie się rozwijamy. Dobra, elo.